Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj was witam w odcinku z Życie Młodego Rolnika. I tak, trzeci odcinek, lecimy. Przy okazji ściszę lekko grę. No jak widać, ubyło mi trochę pieniążków, ale to już widzicie dlaczego. Kupiłem dwukołówkę, no trochę nawozu i rozsiewacz. No i tak poleciało trochę pieniędzy, więc no niestety. Ogólnie jestem w drodze na pole, bo będę rozsiewał nawóz przed zasianiem tego rzepaku. W dzisiejszym odcinku będę siał rzepak. Tu mamy cukrownię ogólnie. Ale dobra, lecimy z rzep tutaj. Tu sobie tak o. Jadę lekko z dwukołówką. Sobie ją zostawię. O. Picobello. Sobie wezmę worek. W cięciu wbili mi do pokoju jak zwykle. Oj. Ogólnie lejek jest 300-kilowy, worki są po 50 kilo. No, czyli trochę wsypywania jest. Ile tu jeszcze? Dobra, trochę. O, proszę. Dobra, jest. Jeszcze jeden worek wejdzie na pewno. I dobra. O, to sobie lecimy. 30. Lejek rozrzuca na 10 metrów, więc no, trochę lipa. Ale no niestety trzeba tu tak jechać. No, małą dawkę w sumie daję, a worki kupiłem już na zapas, żeby już było. Żeby później nie jeździć. I najpierw sobie objadę pole dookoła. Zobaczę, ile mi zejdzie tego. I później będę jeździł raz przy razie. No. Jest prawie 9, więc no tak o 8 byłem w sklepie. Na zakupach zrobiłem sobie, widzicie, co kupiłem. Więc nie jest aż tak źle. Dobra. Sobie przejedziemy do tyłu. No i lecimy dalej.
Daję nawóz pod rzepak, żeby lepiej rosnął. Więc myślę, że będzie spoko. Że jakiś plon da. A nie. O, nawet nie jeden lejek musiał być. Czy tutaj przejazd ogólnie poprawię. Żeby nie było. Dobra. Trochę przejadę, bo ogólnie tu zostawiłem. Dobra, żeby nie ugniatać ziemi, to pojedziemy tu. Ogólnie poza odcinkiem sobie przebronowałem pole, żeby jakby już na tym odcinku siać. Oczywiście 30. 8 motogodzin, już raczej 0,8 motogodziny już zrobiła, więc no niestety. I dobra. Sobie podjedziemy. Wezmę podczepię. O, ten kawałek. Dobra, podnosimy. Lecimy do mnie. Po 60, bo już dzisiaj 60 będziemy siali. Nie orać, tylko siać. Rzepak. W następnym odcinku chyba się wezmę za ziemniaki. Nie wiem, czy czasem po sianiu nie pojadę kopać, żeby nie uschły. Także no. Ciapek sobie nieźle daje radę. Dosyć szybki jest. O, tu jakiś... Widziałem, że ktoś jedzie. Tam, damy sobie radę. Już poza odcinkiem sobie ogarnę, postawię rozrzutnik i poukładam sobie worki. Bo tu trzeba siać, bo czas nas goni. Bo dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy można siać rzepak, bo później już no nie wyjdzie niestety. Więc no to trochę Lipton. No dobra, damy mu kierunkowskaz, że skręcam. Co wziąłem? On już tam? Co? O, ja myślałem, że ktoś jedzie. Tutaj, dobra.
Tu się postawi tą maszynę, bo tu do garażu damy. No, takie to. I bierzemy 60 siewnikiem. Zasypaną już. Tylko jechać siać. I ogólnie mam pytanie. Dobra, już nic. Sorry, telefon muszę wyciszyć. I lecimy sobie z siewami. No ten odcinek może być trochę dłuższy. No ale niestety. Ogólnie jak jesteś nowy, to zostaw suba i dzwoneczek. I łapkę w górę, jak ci się podoba filmik. Bo to już mój trzeci odcinek z tej serii, a czwarty na kanale. I chyba ten odcinek dostaniecie w poniedziałek, bo nagrywam odcinek jeden po drugim, po tym let's playu, co nagrywałem, więc może będzie fajowo. Tam widzę, że ktoś jedzie. Tu nikt nie jedzie, to pizda ogień, kas w podłogę, dym do góry i lecim. Dobra. Tu się zjedzie koło krzaka. Ta 60 tam hamulce to ma zajebiste. Tak się zdaje. Dobra. Puścimy siewnik. Czemu nie chce działać?
Dobra, jak to się... W sumie może być. Tam bez znaczników będę jechał. No niestety ktoś kurwa dzwoni do mnie. Ale ja nie odbieram. I lecimy dalej z siewami rzepaku. Niestety. Dobra. Pod koniec sobie zrobię tu poprzeczniaki. Się obczaję co i jak. I dobra, lecimy. Ile tu jest? Nie wiem, ile już jest minut materiału, może z 5 do 7 minut. Będę jechał o tak po prostu. I no, będę sobie gadał. Ja będę wyjeżdżał z pola. Później tu zrobię ten, jak to się nazywa, poprzeczniak. Po tamtej stronie też. Sieje, sieje. 3-metrowy siewnik w końcu poszedł do roboty. Trochę skacze. Lekkie nierówności. Ale niestety. Ja tutaj tylko bronowałem. Nic więcej. Dobra. Dosyć szybko te siewy pójdą. Więc no. Taka tam polska gospodarka. Za niedługo kończę sezon. Tylko posieję rzepak. Pszenicę będę siał raczej nie pszenicę, tylko będę siał, jak to się nazywa, owies na wiosnę. A tak to tylko przygotuję pola i przygotuję się na zimę. No i tam pieniążki, to wszystko. Tu widzę mijaka zrobiłem przez przypadek, ale to się później naprostuje. I no. Nie wiem, będzie trzeba ogólnie ten rzepak opryskać na chwasty. Inne tego typu, bo żeby dobrze kiełkował. Na kiełkowanie i na takie inne się też opryska, bo nawozu dostał, to powinno mu starczyć.
No i no. Tam widać moją gospodarkę z daleka. Tu nikt jeszcze nic nie robi na polach. Ja jako jedyny sieję rzepak. Zauważyłem. Nie wiem czemu, ale robię omijaki. W miarę jadę prosto, to jest najdziwniejsze. Ja ogólnie tu wychodzi klin. To taki lekki przyps. Ale no cóż. Czasem taki klin to wiesz. Później się go ogarnie. Gorzej będzie go się pryskać. No to już będzie przyszłość. I w następnym roku będzie ten. Dawane tu wapno po rzepaku. No i na wszystkich w sumie polach, jakie posiadam. Więc takie coś będzie robione. I co tu więcej gadać? No w sumie nic. Bo jeszcze nie wyrobiłem sobie tą dykcję do nagrywania. Więc jest przypał. Ale no cóż. Kiedyś się nauczę. A teraz sieję rzepak i jestem dumny z tego. Tu poprawię zaraz te mijaki. Niestety siewnik przepuszcza. Troszkę. Po trochę. No ale się wyjdą już szybko. No i nawet dużo mi nie uciekło ze zbiornika. I zaraz wam pokażę, ile mam tego. Ile mam areałów na tym polu. Bo mam już wgranego moda do pokazywania, więc może być spoko. I dobra. To sobie tak o. Tu zrobiłem poprzeczniak już. Mówię, tu jest taki klin. Trochę dziwny, ale zrobię podwójny poprzeczniak to. Oj. Powinno się wyrównać.
Tu te budynki z rana zawsze zasłaniają. Siejemy. Dobra. Jest w sumie podwójny poprzeczniak. Teraz jedziemy tutaj. Tu. Tylko nie na granicy posiać. Bo tu graniczę z drogą. Granicę mam z drogą, więc no cóż. Niech sobie daję radę. I ogólnie zima idzie i jak będzie zima, to na sezon modzie będzie wzrastać wartość zboża. Jak to mogę tak nazwać? I będzie zboże droższe. I sobie zarobię. I dobra. Ogólnie już następne odcinki będą takie, no, bardziej fabularne. Ale teraz to nie wiem, tak o, sobie zacząłem odcinek robić. I no niestety tak jakoś nie zrobiłem go z fabułą. Tu sobie zasieję. Dobra. Tu też sobie zasieję. Dobra. I lecimy dzida. Dzida na podwórko. Całe pole zasiane. Niecałe. A ja miałem wam pokazać ogólnie ten, bo sam chciałem zobaczyć. Ciągnik został odpalony. Chciałem sam zobaczyć, ile mam tu areałów. No, 34 ary. Więc to nie jest zadowalające, ale no, zawsze własne, nie dzierżawa. Koło domu też około 36 nawet areałów. Arów. Więc no. Tam jest jakiś skup, widzę silosy. Tu też jest skup. No, mieszkam koło skupów. Tutaj nic nie widać. Żadnego ciągnika na polu. O, Zdzisiek jedzie kurwa za mną. <laughs> A ja jeszcze na środek ulicy się pcham. No ale no cóż. Musisz przetrwać te parę minut, bo tutaj mam dom.
Dobra. Nie wiem, czy się zmieszczę. Sobie nie będę kombinować na odcinku. Więc sobie tu postawię 60. Zgaszę ją. I ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, do następnego. Cześć.